Serdecznie witamy Was w kolejnym odcinku Czerwonej Kartki. Jak co tydzień witają się z Wami Piotr Bukański
I Michał Chmielewski. Polska ziemia nie spłodziła wielu technicznych i równocześnie skutecznych napastników, dlatego każda niewykorzystana w stu procentach kariera takiego piłkarza jest dla nas wielkim smutkiem.
Te słowa pasują do opisu naszego dzisiejszego bohatera, którym jest Mirosław Okoński.
Piłkarz urodził się ósmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Koszalinie. Pierwsze kroki w profesjonalnym futbolu stawiał w zespole Gwardii Koszalin, z której błyskawicznie wyciągnęli go skauci Lecha Poznań. Już od najmłodszych lat Okoński wyróżniał się nadprzeciętną techniką, której w tamtych czasach nie miało zbyt wielu polskich zawodników.
W zespole z Poznania Okoński spędził trzy lata, po czym przeniósł się do Legii Warszawa, aby zaledwie po dwóch rozegranych sezonach w klubie ze stolicy powrócić do drużyny Kolejorza, zdobywając z nim w sumie trzy tytuły Mistrza Polski. Z perspektywy czasu można stwierdzić, że Mirosław Okoński stał się legendą Lecha Poznań.
Lech to jest nazwa Lech. Ja uważam, że tu bardzo dużo pomogło naszym piłkarzom publiczność. Ja sobie nie wyobrażam po prostu takich tych ludzi, naprawdę przy złych wynikach naszych, nawet jeszcze jak ja grałem, tam gorszych wynikach można powiedzieć. Oglądałem te wyjazdy tych kibiców na te wyjazdowe mecze Lecha. Ja ich podziwiałem naprawdę. I naprawdę ukłon do dzisiaj już zawsze mówiłem, że dla nich będę ten ukłon robił, bo ja teraz troszeczkę ze zdrowiem troszeczkę mi tak nie, nie za bardzo, ale od czasu do czasu przychodzę na Lecha, ale mówię, że ci kibice z Poznania mają coś w sobie.
Piłkarz grał również w H S V Hamburg, A E K Ateny, A S P Korintos i Olimpii Poznań.
Mirosław Okoński, der polnische Ballzauberer. Dann wieder Okoński, die Düsseldorfer Abwehrspieler für ihn wie Slalomstangen und schon nach knapp neun Minuten der Ausgleich zum eins zu eins. Ein herrlicher Treffer des Polen Okoński.
W polskiej ekstraklasie rozegrał łącznie dwieście sześćdziesiąt jeden spotkań i strzelił osiemdziesiąt cztery bramki. Z H S V Hamburg zdobyłem Puchar Niemiec, wicemistrzostwo kraju oraz tytuł najlepszego obcokrajowca rozgrywek. A E K Ateny pomogłem zdobyć Mistrzostwo Grecji, na które klub czekał dziesięć lat. I również wybrano mnie najlepszym zagranicznym piłkarzem, opowiadał Okoński.
Trenerzy i eksperci niejednokrotnie podkreślali, że Okoński miał ogromny talent, szczególnie jeśli chodzi o techniczne aspekty piłki nożnej, drybling oraz wyszkolenie techniczne.
Pamiętam, że na stulecie Hamburg grał z Napoli. Gazety pytały, kto kogo przyćmi, Maradona Okońskiego czy Okoński Maradonę. Byłem na tym meczu i mogę powiedzieć, że Okoń przyćmił Maradonę. A Diego wziął za przyjazd dwieście tysięcy marek. Tyle, że jedyną rzecz, jaką pokazał, to była ta, że z Careką stanęli obok siebie i podawali piłkę klatkami, a Okoń mieszał ich jak chciał. Przyćmił Maradonę i zresztą w ten sposób pisały o tym gazety. Wspominał Ryszard Rybak, były piłkarz Lecha, który miał przyjemność grać z Mirosławem Okońskim w zespole.
Τελικά ο Κόνσκι με πολύ φάλτσο και η μπάλα στα δίχτυα. Ένα πολύ όμορφο γκολ, ένα εκπληκτικό γκολ. Ξανά το γκολ που πέτυχε ο Πολωνός ο Κόνσκι με το πολύ όμορφο χτύπημα φάουλ.
Talent to był jakich mało. To jeden z najwybitniejszych piłkarzy w historii poznańskiego Lecha. Był uwielbiany przez fanów Kolejorza. W miłości do Mirosława Okońskiego nie przeszkodziła im nawet przeprowadzka do warszawskiej Legii, w której odbywał służbę wojskową. Choć niektórzy mieli mu za złe gole strzelane Lechowi w barwach C W K S-u, największe triumfy święcił w Poznaniu, ale i w stolicy zapisał się złotymi zgłoskami. Błyszczał też w niemieckim H S V Hamburg. Jedyne, czego mógł żałować, to braku sukcesów z reprezentacją Polski. Czytamy na oficjalnej stronie Łączy nas piłka.
Jednym z najbardziej niewytłumaczalnych epizodów w karierze Mirosława Okońskiego jest właśnie reprezentacja Polski. Okoński koszulkę z orzełkiem na piersi zakładał jedynie dwadzieścia dziewięć razy, strzelając przy tym zaledwie dwie bramki. Trenerzy kadry nie poznali się na talencie piłkarza, przez co nie wystawiali go w najważniejszych turniejach w tamtym okresie. Piechniczek potraktował mnie bardzo nieelegancko, gdy nie zabrał mnie na Mistrzostwa Świata w osiemdziesiątym drugim roku. Do dziś mam o to do niego straszny żal. Wiem, że wtedy Włodek Smolarek był w świetnej formie, a na dodatek całą kadrą rządził Widzew Łódź, a nie Piechniczek. Zresztą to nie było tylko moje zdanie. Ostatnio Andrzej Szarmach podobnie wypowiedział się w ten sam sposób. Mówił w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego Okoński.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku nie pojechałem ze względu na kontuzję. Nie mogłem mieć o to żalu do nikogo, do trenera Jacka Gmocha też. Ale gdy usłyszałem, że Piechniczek nie bierze mnie do Hiszpanii, to się załamałem. Powoływał mnie na wszystkie obozy, do Japonii, no wszędzie. Zresztą w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym było to samo, dodał. Kariera Okońskiego to nie tylko problemy sportowe, ale i życiowe. Po karierze piłkarz niejednokrotnie wspominał, że często bywał w kasynach, gdzie równie często nie wylewał alkoholu za kołnierz. Co będę kłamał? Lubiłem grać w kasynie, ale teraz już to odpuściłem. Gdy przylatywałem z Niemiec czy Grecji, to zawsze zjeżdżaliśmy się do starego hotelu Polonez, do kasyna. Siadaliśmy, to kolacyjkę się zamówiło, to to, to tamto i czas leciał. Do ruletki też się podchodziło, opowiadał reprezentant Polski.
Ile przegrałem?
Tak? czterysta tysięcy marek. Miałem przy sobie książeczkę czekową, łatwo się wypisywało takie kwoty na kartkach. Nie będę kłamał, kasyno mnie wciągnęło i to strasznie. A wiadomo, że jak się szło do kasyna, to pojawiały się też drinki. Od kasyna byłem po prostu uzależniony. Na dobre odpuściłem ten temat. Gdy widzę jakąś maszynę do grania, to omijam ją szerokim łukiem. Nie chcę mieć z hazardem nic do czynienia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku ruszyła zbiórka mająca zapewnić godne życie byłemu reprezentantowi Polski, który musiał przejść operację. Mirosław Okoński zachorował na marskość wątroby. Mamy zbieżne charaktery. Przehulaliśmy życie. Wpadliśmy w alkoholizm. Przegraliśmy w kasynach wszystkie zarobione pieniądze. Tak w swojej kultowej już autobiografii wspomina Okońskiego Andrzej Iwan, o którym możecie posłuchać w jednym z naszych odcinków. Media kilka tygodni temu informowały, że powstał już nawet film o sześćdziesięcioczteroletnim Mirosławie Okońskim, który ma ukazać się na przełomie października i listopada.
A już za tydzień zajmiemy się historią zawodnika, który momentami nie przypominał piłkarza, a gangstera. Tak Samira Nasriego scharakteryzował Wojciech Szczęsny. Jak potoczyła się kariera wielkiego francuskiego talentu? Zapraszamy na kolejną czerwoną kartkę. Do usłyszenia.